Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam serdecznie. Dzisiaj kończymy już list o duszpasterstwie osób homoseksualnych. Zapraszam na czwartą część. Będziemy czytać rozdziały piętnasty, szesnasty, siedemnasty i osiemnasty, czyli zakończenie. Oczywiście mam nadzieję, że ten list uświadomi Wam, że właśnie są dokumenty Kościoła katolickiego, które dają nam bardzo potrzebną wiedzę, dają nam słowa, których powinniśmy używać i dają nam też argumenty, których, które powinniśmy znać i używać w naszych rozmowach z ludźmi, którzy próbują normalizować stosunki homoseksualne, którzy próbują normalizować małżeństwa homoseksualne i wszystko, co się z tym wiąże, bo to jest tylko zalążek problemów moralnych, które będziemy spotykać w nadchodzących latach, które będą dotykały rodziny, wychowania dzieci, świadomości społecznej, szczęścia i też zbawienia człowieka. Dlatego bardzo ważne jest, ja uważam, że i tak to jest za późno, że powinniśmy byli być formowani w tym już od kilkunastu lat, żeby być przygotowanym. Natomiast no nie, nie, zda, nie zdarzyło się to. Widzimy, że ten list jest z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku i kto o nim w ogóle wiedział. Także zaczynamy, część czwarta, rozdział piętnasty. Dlatego kongregacja zachęca biskupów, by w swoich diecezjach rozwijali duszpasterstwo osób homoseksualnych w pełnej zgodzie z nauczaniem Kościoła. Żaden autentyczny program duszpasterski nie może włączać organizacji, w których zrzeszają się osoby homoseksualne, jeżeli nie zostanie jasno powiedziane, że aktywność homoseksualna jest niemoralna. Postawa prawdziwie duszpasterska musi brać pod uwagę konieczność unikania przez osoby homoseksualne bliższych okazji do grzechu. Zatrzymamy się tutaj, ponieważ to jest bardzo ważne. Cały czas się słyszy, musisz być duszpasterski, musimy być duszpasterscy, ale duszpasterstwo polega na prawdzie. Podstawą duszpasterstwa zdrowego, które prowadzi do zbawienia, jest najpierw prawda. Dlatego uczula tutaj kardynał Ratzinger, że jeżeli zaczynamy jakieś grupy, to zaczynamy od prawdy. I nikt w takiej grupie nie może powiedzieć, że relacje homoseksualne są moralne, ponieważ nie są moralne. I na tej prawdzie możemy dopiero budować sferę nawrócenia. Kontynuuję czytanie. Należy popierać te programy, które unikają owych niebezpieczeństw. Trzeba jednak jasno powiedzieć, że każde oddalenie się od nauczania Kościoła lub podyktowane chęcią zapewnienia opieki duszpasterskiej, pomijanie go milczeniem nie jest formą autentycznego zainteresowania ani właściwego duszpasterstwa.
Tylko to, co prawdziwe, może być w ostatecznym rachunku także pastoralne. Kiedy nie bierze się pod uwagę stanowiska Kościoła, wówczas mężczyznom i kobietom o skłonnościach homoseksualnych uniemożliwia się korzystanie z tej opieki duszpasterskiej, której potrzebują i do której mają prawo. Kropka. No, chyba nie trzeba tutaj jasno mówić. Duszpasterze, którzy budują swoje duszpasterstwa na prawdzie, nie robią żadnej przysługi ani osobom, ani Kościołowi. Duszpasterze, którzy prawdę ukrywają po to, żeby być lubianymi, zagłaskanymi, akceptowanymi, nie są prawdziwymi duszpasterzami, ponieważ okłamują ludzi, którzy potrzebują prawdy, bo tylko prawda nas wyzwoli, mówi Jezus. Jeżeli ktoś się bierze za takie duszpasterstwo, niech głosi prawdę. Prawdziwy program duszpasterski winien nieść pomoc osobom homoseksualnym na wszystkich poziomach ich życia duchowego, poprzez sakramenty, a w szczególności przez częste i szczere przystępowanie do sakramentu pojednania, poprzez modlitwę, świadectwo, radę i pomoc indywidualną. W ten sposób cała wspólnota chrześcijańska może osiągnąć rozeznanie swojego powołania do niesienia tym braciom i siostrom pomocy, która oszczędzi im przeżywania zawodu czy izolacji. Punkt szesnasty. Z powyższych wielostronnych wyjaśnień mogą wynikać liczne korzyści, a przede wszystkim przeświadczenie, że osoba homoseksualna, jak zresztą każda istota ludzka, koniecznie potrzebuje pomocy na różnych poziomach jednocześnie. Osoby ludzkiej, stworzonej na obraz i podobieństwo Boże, nie można zdefiniować w sposób adekwatny poprzez sprowadzanie jej tylko do wymiarów seksualnych. Każda osoba żyjąca na tej ziemi ma osobiste problemy i trudności, ale posiada również możliwości rozwoju, środki, własne talenty i uzdolnienia. Kościół ofiaruje ów kontekst, którego dzisiaj pilnie domaga się troska o osobę ludzką. Właśnie wtedy, kiedy odrzuca pojmowanie osoby ludzkiej jako istoty heteroseksualnej lub homoseksualnej, podkreślając, że każdy człowiek ma tę samą podstawową tożsamość, jest stworzeniem, a przez łaskę także dzieckiem Bożym i dziedzicem życia wiecznego. Kropka. Komentarz. Jasna sprawa. Dlatego mówię ciągle osoby o tendencjach homoseksualnych. Żeby nie definiować osoby poprzez seksualność. Homoseksualista, lesbijka, heteroseksualista. Nie. Osoba o tendencjach, bo najpierw to jest osoba stworzona na obraz i podobieństwo Boże. Tego języka trzeba używać i podkreślać, dlaczego go używamy. Redukowanie siebie do seksualności to jest krzywda dla człowieka. To już wystarczy, że yy, yy, wszyscy właściciele portali pornograficznych, yy, ci, którzy przemycają dzieci, ludzi, yy, kobiety i mężczyzn do yy, seksu za pieniądze już redukują ludzi do seksualności jako obiektu, więc my tego nie możemy robić. My mamy podkreślać godność człowieka. Punkt siedemnasty. Poddając pod rozwagę biskupów te wyjaśnienia i wskazania duszpasterskie, kongregacja pragnie wesprzeć ich wysiłki, które zmierzają do tego, aby nauczanie Chrystusa i Kościoła na ten ważny temat było przekazywane wszystkim w sposób całościowy. W świetle wszystkiego, co zostało tu powiedziane, ordynariusze, czyli biskupi, miejsca winni ustalić w zakresie swoich kompetencji potrzebę szczególnych interwencji. Nadto, jeśli uzna się za pożyteczne, będzie można odwołać się do dalszego uzgodnienia działania na szczeblu krajowych konferencji episkopatu. W sposób szczególny biskupi winni zabiegać środkami im dostępnymi o rozwój specjalnych form duszpasterstwa osób homoseksualnych. Może to także wchodzić współpraca ze specjalistami w zakresie takich nauk jak psychologia, socjologia i medycyna, zawsze jednak z zachowaniem pełnej wierności nauce Kościoła. Przede wszystkim biskupi powinni zaprosić do współpracy wszystkich teologów katolickich, którzy nauczając tego, czego naucza Kościół i w swej refleksji zgłębiając autentyczne znaczenie ludzkiej płciowości i małżeństwa chrześcijańskiego w Bożym planie oraz cnót, które ono w sobie niesie, będą mogli ofiarować skuteczną pomoc w tej specyficznej dziedzinie pracy duszpasterskiej. Szczególną uwagę powinni zwrócić biskupi na do, dobór duszpasterzy przeznaczonych do tego delikatnego zadania, tak aby poprzez wierność magisterium i wysoki stopień duchowej i psychicznej dojrzałości mogli oni nieść osobom homoseksualnym prawdziwą pomoc, mającą na celu osiągnięcie przez nich pełnego dobra. Tacy duszpasterze odrzucą teologiczne opinie, które sprzeciwiają się nauczaniu Kościoła, a zatem nie mogą służyć jako wytyczne w dziedzinie duszpasterstwa. Kropka. Zachęcam was, wiernych, jeżeli spotykacie duszpasterzy, którzy budują różne duszpasterstwa, natomiast unikają twardej prawdy, żebyście o tym mówili. Upominajcie się o prawdę. Bo nie może być tak, że ksiądz staje się popularny dlatego, czy staje się lubiany dlatego, że właśnie nie mówi o kłopotliwych rzeczach. Tylko no, udaje, jakby problemu nie było, bo się boi, bo to, no to trzeba się modlić, żeby się nie bał. Ile razy tutaj już kardynał Ratzinger podkreśla, że to duszpasterstwo ma się opierać na prawdzie i odwadze. W ogóle grupa pomagająca osobom o tendencjach homoseksualnych w Stanach Zjednoczonych nazywa się Courage, czyli odwaga. I rzeczywiście ona się rozprzestrzenia po całych Stanach i no, wprowadza osoby z tendencjami homoseksualnymi z powrotem do Kościoła, z powrotem do czystości, do sakramentów. Natomiast no właśnie jest to związane z odwagą głoszenia prawdy. Szczególną uwagę Ponadto będzie rzeczą właściwie opracowanie odpowiednich programów katechetycznych opartych na prawdzie dotyczącej ludzkiej płciowości w jej odniesieniu do życia rodziny, tak jak tego nauczania naucza Kościół. Takie programy bowiem stanowią znakomity kontekst, w których można się również zająć kwestią homoseksualizmu. Katecheza ta będzie mogła pomóc także tym ludziom, w których znajduje się osoby homoseksualne, by mogły stawić czoło problemowi, który ja, który je tak głęboko dotyka. Powinno się wycofać wszelkie poparcie dla tych organizacji, które usiłują wypaczyć nauczanie Kościoła, zajmują wobec niego postawę dwuznaczną lub je zupełnie lekceważą. Kropka. Jak teraz widzimy niektórych kapłanów medialnych, szczególnie wypromowanych nie wiadomo przez kogo, którzy mieszają jak tylko mogą w nauczaniu Kościoła na temat homoseksualizmu, na temat L G B T Q, na temat małżeństw homoseksualnych, wychodzą, promują się, że będą błogosławić małżeństwa homoseksualne, że będą, że oni próbują siebie pokazać, jakby byli wrażliwsi od wszystkich na świecie, nawet od papieży i biskupów. Jakby to oni byli po prostu nawet wrażliwsi od Jezusa, który te prawa jasno nam ustanowił. Takich kapłanów trzeba się strzec i o takich kapłanów trzeba się, za nich, przepraszam, trzeba się modlić, ponieważ stawiają siebie no, powyżej nawet Jezusa i Jego miłosierdzia. Powinno się wycofać wszelkie poparcie dla nich i dla ich organizacji. Tego rodzaju zezwolenie na korzystanie z własności Kościoła może się wydawać komuś jedynie gestem sprawiedliwości i miłości, lecz w rzeczywistości jest ono sprzeczne z celami, dla których te instytucje zostały założone, co może stać się powodem nieporozumień i zgorszenia. W ocenie ewentualnych projektów prawa, prawodawczych na pierwszy plan należy wysunąć zaangażowanie w obronę i rozwój życia rodziny. Pan Jezus powiedział: poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Jan osiem trzydzieści dwa. Pismo Święte poleca nam czynić prawdę w miłości. Efezjan cztery piętnaście. Bóg, który jest zarazem prawdą i miłością, wzywa Kościół do służenia każdemu mężczyźnie, każdej kobiecie i każdemu dziecku z pasterską troską miłosiernego Pana. W tym duchu Kongregacja Nauki Wiary kieruje ten list do was, biskupów Kościoła, żywiąc nadzieję, że pomoże wam w duszpasterstwie tych osób, którym błędna nauka może tylko przysporzyć cierpień, zaś słowo prawdy może przynieść ulgę. W czasie audiencji udzielonej niżej podpisanemu prefektowi jego świątobliwość Jan Paweł drugi zatwierdził ten list przyjęty na zwyczajnym posiedzeniu kongregacji i zarządził jego opublikowanie. Podpisał Józef kardynał Ratzinger, prefekt, Alberto Bovone, arcybiskup tytularny Cezarei, sekretarz. Rzym w siedzibie Kongregacji Nauki Wiary, pierwszego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku.
Myślę, że wystarczy już tego komentarza, natomiast mam nadzieję, że ten list sobie będzie krążył i ludzie będą uświadamiali sobie, jak wielka to jest walka o duszę ludzką i o szczęście człowieka, który jest poraniony, zredukowany do tylko seksualności, do popędów seksualnych i trzeba takiego człowieka ratować prawdą i miłością. Tak jak Pan Jezus to robił i za to oddał swoje życie. Niech was Bóg błogosławi, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże.